Powinniśmy na zmianę jej pilnować. Dobry pomysł. Już wiemy, kto pisze anonimy. Kto? Lepiej nie mówmy o tym przy obcych. Czyli przy mnie. Miguel jest moim chłopakiem. Przynajmniej go poznajcie. Mnie wystarczy. Ja też jestem nowy i uważam Miguela za swojego kumpla. Powiecie w końcu? To Roberta. Wszystko jasne. Skąd wiecie? Drogą dedukcji. Jesteś pewien? Znalazł się sprawiedliwy sędzia. Nie powinno się wydawać wyroków nie mając pewności. Ja mam. Roberta jest postrzelona, ale to nie plotkara. Odezwał się psycholog. Jesteście infantylni. Na razie. Pozwólcie do mnie. Zawiadamiam Was, że profesor Mauro już nie będzie się Wami zajmował. Co się stało? Sprawy osobiste osobiste tak a dokładnie czyje nie będzie go tu więcej. Jeśli chcesz, później przybliżyć Ci ten temat. Mogło wydarzyć się coś, co zaszkodziłoby wizerunkowi szkoły. Nie martw się o to. Nawet ludzie z Nizin jej nie zaszkodzą.

Przestań, Pilar słyszała To nie jest mój najlepszy dzień To teraz będzie wszystko nadzorował? Ja Przecież taki nie jesteś, tato Chętnie was bliżej poznam Szczególnie nowych uczniów nie wszyscy wyglądają na zadowolonych. Nie martw się. Dam wam listę zajęć. Zobaczycie, czekają was wspaniałe wakacje. Chwaliłeś się, że masz nawet jakąś nagrodę. Tak, ale teraz nie chcę mi się o tym myśleć. To bajasz, jak ich mało. Chodź, brakuje nam zawodnika. A nie umiem grać. To tylko zabawa. Zobacz, gdzie lupę. Czas. Proszę o czas. Pospiesz się. To gradzi kusów. Muszę poprawić włosy. Nie odchodź, zostaniemy bez gracza. Mogę do Was dołączyć. Nie uwierzycie. Muszę Wam to powiedzieć. Diego wepchnął Robertę do jeziora. Dlatego chciał płynąć na tej samej łodzi. Ona sobie na to zasłużyła. Diego przesadził. Mogła utonąć. Wiem o tym od Miguela. Poważna sprawa. Druga połowa. Później porozmawiamy z Diego. Ale teraz wracamy do gry. Dołączysz do nas? Nie wiem. Już jesteśmy. Chodź, chcemy pogadać. Co to? Jakiś egzamin? Dziewczyny za długo były na słońcu i zaczynają majaczyć. Co jest? Przyznaj się. Wypchnąłeś Robertę do jeziora? Stąd ta nerwowa atmosfera. Nie śmiej się, odpowiedz. To prawda. Wsadzicie mnie za to do więzienia? Poszalałeś? Co mogło się źle skończyć? Nie przesadzaj. Chciałem ją trochę przestraszyć. Mogło się zabić. Instruktor wyciągnąłby ją z wody. Poza tym wszyscy mieli na sobie kamizelki ratunkowe. Co jest? Nie chcecie się zemścić? Jasne, ale nie w ten sposób. Co planowałaś? Zabrać jej tuż do rzęs? Roberta to ostra dziewczyna. Trzeba pokazać jej, kto tu rządzi. Chyba przecholowałeś. Nie spocznę, póki nie odejdzie z tej szkoły. Z czego się śmiejesz? W szkole zajmie się nią loża i po sprawie. Nie ma stypendium. Wiem, że nie lubisz o tym mówić. Boję się Loży. Nie mówmy o tym. Nie podoba mi się to wszystko. Świat to coś więcej niż szafa pełna ciuchów. Loża dba o porządek w szkole. Wymiata takie śmieci jak Roberta. Czemu ich bronisz? Należysz do loży? Kto wie? Poza tym jestem niezależny, także od Was. Sam sobie poradzę.